Witajcie kochani, przychodzę do Was dzisiaj z zapowiedzią. Dzięki uprzejmości i szczodrości wydawnictwa ILLUMINATIO dla Was, kochani, Droga Tarota, odkrywanie tajemnic życia poprzez symbole i archetypy, Alejandro Jodorowsky, Marianne Costa, no i oczywiście wydawnictwo ILLUMINATIO. Recenzja już niedługo, przegląd na kanale, a dzisiaj taka króciutka zapowiedź, żebyście wiedzieli, na co możecie, kochani, z radością wyczekiwać. Książka, zobaczcie, jaka gruba, bardzo się cieszę, że wydawnictwo przesłało mi tą książeczkę. Będziemy tutaj zaglądać, kochani, nie czytałam, nie oglądałam, czekam do tej recenzji, żebyśmy razem mogli się zapoznać, czy warto kupić tą książeczkę. Już niedługo się przekonamy razem. Zapraszam.